Biorąc pod uwagę ten rozległy i mocno zalesiony kompleks, czyli te ponad pięćdziesiąt dwa tysiące hektarów, zgodnie z pojemnością taką siedliskową, biorąc pod uwagę średnie wielkości grup, to mamy dwie grupy wilków na terenie Stobrawskiego Parku Krajobrazowego. Myślę, że nie jest ich wtedy znowu aż tak dużo. Choć liczba wilków, należy pamiętać, w ciągu roku jest zmienna. My żyjemy w mocno przekształconym środowisku, więc w szczególności osobniki młode, które odchodzą od grupy, ponieważ poczuły już tak zwany zew natury, mogą się rozmnażać. Nie mogą się rozmnażać więcej niż jedna para w grupie, dlatego młode wtedy oddają się dość dalekim wędrówkom. Niestety muszą pokonywać takie przeszkody właśnie jak drogi, miejscowości. One nie mają G P S-u, nie mają map, więc wtedy najłatwiej spotkać wilki. Tutaj wchodzimy w takie kategorie ka- kaskady troficznej, krajobrazu strachu trochę tak zwanego. To są bardzo skomplikowane zależności pomiędzy występowaniem dużych drapieżników na danym terenie, a występowaniem innej grupy zwierząt kopytnych i ma to wpływ, proszę sobie wyobrazić, nie tylko na zwierzęta, ale również i na rośliny, na wzrost, mniejszej, mniejszy stopień zgryzania.
I tak, i tak do nas dojdą. Czy prędzej, czy później i jesteśmy już przygotowani, wiemy, jak się z tymi zwierzętami obchodzić, jak reagować i znaczy już są w Krajowym Parku Góry Świętej Anny, słyszałem, że nawet na Borku, no bo wilk jest wędrowny i będzie się przemieszczał. No i no, na szczęście, że tego bydła jest coraz to mniej, bo by zaglądał do zagród i by robił porządki tak zwane.
Nawet w samym Opolu mamy stwierdzoną obecność wilków. Na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku grupa osób, kilka osób niezależnie widziała te wilki, zostały stwierdzone również ślady. Natomiast i w tym samym lesie przebywały wilki i ludzie, mieszkańcy Opolszczyzny. Nikomu się nic nie stało złego, więc jak widać można pogodzić las jako miejsce spacerowe, a także i dom dla wilków. Najważniejsze jest to, że na Opolszczyźnie pokarmu dla wilków w lasach nie pracu-, nie brakuje. Mamy bardzo dużo jeleni, saren, dzików troszeczkę mniej ze względu na A S F, natomiast baza pokarmowa jest bardzo duża. Musimy jednak nauczyć się z tym żyć, że mamy nowego gościa za naszymi płotami, czyli wilka, wilka szarego, który nie jest gatunkiem no, ani białym, ani czarnym, jest po prostu nazwa gatunkowa, mówi wilk szary, dziki duży drapieżnik. Więc musimy się nauczyć żyć. Najbardziej no, ludność wiejska mieszkająca pod lasem, która no, w jakiś sposób e, Wcześniej żyła sobie troszeczkę beztroską, wyrzucając chociażby odpadki zwierzęce na kompostownik. Natomiast ten pokarm może zwabiać wilki, a najtrudniejszą sytuację mają hodowcy zwierząt, którzy muszą wypracować metody, które są dodatkową pracą, dodatkowym kosztem.
Ogólnie w przyrodzie jaką wilki pełnią rolę? No to przede wszystkim pełnią rolę ograniczającą populację roślinożerców, czyli tego, ile mamy jeleni, ile mamy saren, ile mamy dzików na terenie Polski, również bobrów, które w niektórych rejonach także są częścią ich diety. Wilki, prowadząc selekcję, atakują zazwyczaj osobniki chore, osobniki bardzo osłabione, gdyż w takim momencie atakowanie takich osobników jest dla nich mniej ryzykowne. Co jest dosyć istotnym aspektem, dlatego że jeżeli mamy jakieś choroby, które mogą być przenoszone przez zwierzęta, przez zwierzęta dziko żyjące, które mogą być szkodliwe dla naszych gatunków tutaj hodowlanych, na przykład afrykański pomór świń, no to niejednokrotnie się właśnie zdarza, że ataki wilków mogą ograniczyć takie rozprzestrzenianie się takich chorób. Żywienie się wilków na zwłokach, takich, na zwłokach, może nie zwłokach, ale na truchle, na pozostałości takich zwierząt, na przykład na dzikach właśnie z afrykańskim pomorem świń, też może ograniczyć rozprzestrzenianie się tej choroby, dlatego że jeżeli to truchło leżałoby tam przez jej długi czas, no to jakieś zwierzęta mogłyby się, wiadomo, zarazić. W momencie, kiedy truchło zostanie spożyte, a w przewodzie pokarmowym wilka są przesłanki ku temu, żeby sądzić, że ym, ten patogen nie jest w stanie przetrwać, no to ograniczają w ten sposób rozprzestrzenianie się chorób. Kolejnym ważnym aspektem jest to, że truchła pozostawione przez wilki stanowią ważne, ważne, ważne źródło pokarmu dla innych zwierząt dziko żyjących, takich jak niedźwiedzie, lisy, borsuki, dla kruków, dla ptaków drapieżnych. Poza tym wilki również, jak wspomniałem wcześniej, polują na bobry w niektórych rejonach Polski i, i nawet ten udział bobra w diecie potrafi być spory, nawet dwadzieścia do trzydziestu procent.
Jaką rolę ma nasze stowarzyszenie? Przede wszystkim edukacja, taka rzetelna, żeby od najmłodszych lat bardzo dużą ofertę kierujemy do dzieci, żeby przede wszystkim ich wyedukować po prostu o biologii gatunku, jak to wygląda, jak tak naprawdę zachowuje się ten drapieżnik, jakie, jakie ma zwyczaje i odnośnie zachowania rodzinnego, i odnośnie polowania, gdzie występuje, jakie to są obszary, żeby to była po prostu rzetelna informacja poparta badaniami naukowymi, poparta doświadczeniami, ale takimi, które można udokumentować. I teraz pytanie, czy to na pewno było potwierdzone, że to wilki ukradły te owce, czy była jakaś dokumentacja, czy były jakieś badania genetyczne, że to na pewno wilki, czy te owce zostały ukradzione i zostały rzeczywiście upolowane, zjedzone przez wilka, czy zostało to w jakiś sposób potwierdzone przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska. Wilk jest oportunistą. Wilk poluje na to, na co jest mu najłatwiej zapolować.
Ta konferencja jest trochę też na odzew i potrzebę środowisk, ponieważ jakby sprawa wilków od jakiegoś czasu krąży w takiej opinii publicznej i wśród rolników.
Leśnicy też obserwują większe ilości wilków, a hodowcy boją się wilków. No ludzie, nie wiem, boją się generalnie wilków, więc jakby odpowiadamy na potrzeby różnych środowisk, stąd ten pomysł konferencji właśnie teraz, po to, żeby może i trochę przybliżyć sprawę wilków, powiedzieć, jak chronić się przed wilkami, pokazać, czy one są tak szkodliwe, na ile są szkodliwe, na ile trzeba prowadzić jakąś taką gospodarkę planową.